Cześć! W tym filmiku rozwiążemy sobie ostatnie 5 zadań z Kangura Juniora 2015. Zadanie 26. Dwusieczna kąta ostrego w trójkącie prostokątnym dzieli przeciwległy bok na dwa odcinki o długościach 1 i 2. Jaką długość ma ta dwusieczna? Przejdźmy do tablicy. Mamy trójkąt prostokątny ABC i dwusieczną wychodzącą z kąta przy wierzchołku A. Dorysujmy sobie odcinek DE, który jest prostopadły do przeciwprostokątnej AB. I zauważmy, że trójkąty CDA i DEA są przystające, ponieważ mają dwa takie same kąty, kąt prosty i kąty CAD i DAE, więc kąty CDA i EDA również mają takie same miary. A ponadto te trójkąty mają wspólny bok AD, więc można powiedzieć, że są przystające na zasadzie kąt, bok, kąt. Z tego wynika, że odcinek ED jest równy odcinkowi CD i ma długość równą 1. Łatwo zauważyć, że trójkąt BED jest prostokątny, więc z twierdzenia Pitagorasa można policzyć, że EB jest równy pierwiastek z 3. Z tego, że trójkąty AED i ACD są przystające, wynika, że boki AE i AC mają równą długość i oznaczmy sobie to jako x. Teraz ponownie korzystając z twierdzenia Pitagorasa możemy ułożyć równanie 1 plus 2 do kwadratu, czyli bok BC do kwadratu plus x do kwadratu, czyli bok AC do kwadratu, to się równa x plus pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli przeciwprostokątna AB do kwadratu. Rozwiązujemy to równanie. Odejmuję tutaj x kwadrat obustronnie. Ostatecznie otrzymuję x równa się pierwiastek z 3. Skoro mam już wartość x, to teraz mogę łatwo policzyć długość dwusiecznej AD, ponownie korzystając z twierdzenia Pitagorasa. 1 do kwadratu plus pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli długość boku CD do kwadratu plus AC do kwadratu, to musi nam dać AD do kwadratu, czyli AD do kwadratu jest równe 4, więc AD jest równe pierwiastek z 4, to jest równe 2. Tutaj poprawna jest odpowiedź C. W zadaniu 27 po skreśleniu jednej spośród liczb 1, 2, 3, n średnia arytmetyczna pozostałych liczb jest równa 4,75. Jaką liczbę skreślono? Najpierw zajmijmy się tą średnią 4 3/4. 4,75 to jest 4 3/4, a to jest równe 19 czwartych. Średnia arytmetyczna to jest suma wszystkich liczb podzielona przez ilość. Czyli gdyby suma tych liczb dawała 19 i było ich 4, no to by się zgadzało. Żeby były 4 liczby po skreśleniu, to musiałoby być 5 liczb przed skreśleniem. Suma kolejnych 5 liczb naturalnych 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 to jest równe 15. Widać od razu, że 15 jest mniejsze od 19, czyli po skreśleniu jednej z tych liczb ta suma nie byłaby równa 19, więc ten przypadek odpada. Zatem ten ułamek 19 czwartych musimy sobie rozszerzyć. I rozszerzymy sobie go, mnożąc licznik i mianownik razy 2. 19 razy 2 przez 4 razy 2 i to jest 38 ósmych. Czyli gdybyśmy znaleźli 8 liczb, których suma daje 38, to znowu warunki zadania byłyby spełnione, bo średnia tych liczb byłaby równa 4 3 czwarte. Żeby było po skreśleniu 8 liczb, to przed skreśleniem musi być 9 liczb. Suma kolejnych 9 liczb naturalnych daje nam 45. Widać, że 45 jest większe od 38, więc po skreśleniu da się otrzymać 38. Żeby po skreśleniu suma pozostałych liczb była równa 38, no to widać, że trzeba skreślić siódemkę. Poprawna jest odpowiedź B. Zadanie 28. Liczba 12 ma 6 dodatnich dzielników całkowitych. Są nimi liczby 1, 2, 3, 4, 6, 12. Największa możliwa liczba dodatnich całkowitych dzielników liczby dwucyfrowej jest równa. W tym zadaniu spróbujmy sobie zapisać największą możliwą liczbę dwucyfrową w postaci iloczynu kolejnych liczb pierwszych, czyli 2 razy 3 razy 5 to nam daje 30, więc już nie możemy pomnożyć razy 7, bo byśmy dostali 210. 210 jest liczbą trzycyfrową. Żeby jeszcze jakoś zwiększyć tą liczbę, możemy sobie pomnożyć na przykład razy 3. 30 razy 3 daje nam 90. Dlaczego zapisałem tą liczbę przy pomocy iloczynu liczb pierwszych? Zrobiłem tak dlatego, że najwięcej dzielników mają liczby, które w rozkładzie na czynniki pierwsze mają najwięcej czynników pierwszych. Teraz możemy policzyć te dzielniki 90. To jest po prostu 1, 2, 3, 5, 6, 9, 10, 15, 18, 30, 45 i 90. Łatwo policzyć, że takich dzielników jest 12. Więcej być nie może. Więc tutaj poprawna jest odpowiedź D. Zadanie 29. Rozważamy 10-elementowe zbiory liczb. Każdą liczbę w zbiorze, która jest iloczynem pozostałych 9 liczb, podkreślamy. Co najwyżej ile liczb może być podkreślonych. Zakładamy sobie, że te liczby są różne. Mamy 10 liczb A, B, C, D, E, F, G, H i J. Teraz załóżmy, że na przykład A jest iloczynem pozostałych 9 liczb, czyli A jest równe B, C, D, E, F, G, H i J. No i normalnie może tak być. Mamy już pierwszą liczbę A, która jest iloczynem pozostałych. Ale teraz chcemy, żeby B też było iloczynem pozostałych, czyli B musi być równe A, C, D, E, F, G, H i J. I z pierwszego równania wiemy, że B jest równe A podzielić przez C, D, E, F, G, H i J. Teraz iloczyn C, D, F, G, H i J możemy sobie oznaczyć jako x. Wtedy A razy x jest równe A przez x.
Dzielimy obustronnie przez a. Mamy x równa się 1 przez x, mnożymy razy x, x kwadrat jest równy 1, więc x jest równy 1 lub x jest równe minus 1. Ale gdyby x był równy 1, to zauważcie, co się wtedy dzieje. Wtedy b byłoby równe a, a tak nie może być, bo liczby w zbiorze muszą być różne. Gdy x jest równe minus 1, wtedy b jest równe minus a. Więc mamy już dwie liczby, które są iloczynem pozostałych. Sprawdźmy, czy da się zrobić tak, żeby były trzy liczby, które są iloczynem pozostałych. Czyli c musi być równe a, b, d, e, f, g, h i j. I z pierwszego równania wiemy, że c jest równe a podzielić przez b, d, e, f, g, h i j. I tutaj podobnie. Za b, d, f, g, h i j wstawiamy y. Mamy ay równa się a przez y, dzielimy przez a, y równa się 1 przez y, mnożymy razy y, y kwadrat jest równe 1, więc y jest równe 1 lub y jest równe minus 1. Ale gdy y jest równe 1, no to podobnie jak wcześniej, c jest równe a. Te liczby są równe, a mają być różne. Gdy y jest równe minus 1, to wtedy c jest równe minus a. Ale wcześniej policzyliśmy, że b jest równe minus a. Więc łącząc te dwa warunki wyszłoby nam, że b byłoby równe c. Ponownie równość. Więc ostatecznie możemy mieć maksymalnie dwie podkreślone liczby. Poprawna jest odpowiedź B. Zadanie 30. Na prostej zaznaczono pewną liczbę punktów, a następnie każde dwa z tych punktów połączono odcinkiem. Jeden spośród zaznaczonych punktów leży dokładnie wewnątrz 80 narysowanych odcinków, a inny dokładnie wewnątrz 90 odcinków. Ile punktów zaznaczono na prostej? To zadanie rozwiążmy najprostszą z możliwych metod, po prostu sprawdzając po kolei wszystkie odpowiedzi. Gdyby tych punktów było 20 na prostej, powiedzmy jest to prosta AB, wtedy w środku byłby jakiś punkt C i na lewo od niego byłoby 10 punktów, a na prawo 9. I teraz, żeby punkt C leżał wewnątrz dowolnego odcinka, to jeden z 10 punktów leżących na lewo od punktu C musimy połączyć z jednym z 9 punktów leżących na prawo od punktu C. 10 razy 9 daje 90, więc pierwszy warunek jest spełniony, że jakiś punkt leży wewnątrz 90 odcinków. I teraz pójdźmy sobie na przykład na prawo od punktu C do kolejnego punktu. I wtedy na prawo od tego punktu byłoby 8 punktów, a na lewo 11. Ten punkt wyleżałby wewnątrz 11 razy 8 odcinków. To jest 88. Dalej idziemy w prawo i ta liczba odcinków, w których znajduje się ten punkt, będzie się stopniowo zmniejszać. 12 razy 7 daje 84, potem 13 razy 6 daje 78. A nas interesuje, żeby jakiś punkt był wewnątrz 80 odcinków. Już zeszliśmy poniżej 80, Więc widać, że z 20 punktami to się nie uda, bo dalej już byłyby tylko mniejsze liczby. Więc odpowiedź A odpada. Musimy sprawdzić, czy odpowiedź B jest poprawna. Gdyby były 22 punkty, no to wtedy byłby jakiś punkt G, na lewo od którego byłoby 6 punktów, a na prawo 15. Czyli punkt G leżałby wewnątrz 6 razy 15, czyli wewnątrz 90 odcinków. Idziemy sobie na lewo od punktu G do kolejnego punktu i ten punkt leżałby wewnątrz 5 razy 16, to jest 80 odcinków. Czyli spełnione są dwa warunki opisane w treści zadania, zatem odpowiedź B jest poprawna. To było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Zachęcam do zadawania pytań w komentarzach, na pewno odpowiem i dziękuję za uwagę.